Typowo zagadnienie z liczb względnych, czyli x minus cztery mniejsze bądź równe od mniejsze od pięciu. I teraz opuszczamy wartość bezwzględną. I pierwszą, pierwsze opuszczenie daje nam tyle, że mamy minus cztery mniejsze od pięciu. A drugie natomiast, to co jest pod wartością bezwzględną, będzie ujemne. I znaczek będzie w drugą stronę. Czyli minus x plus cztery większe od pięciu. Tak to trzeba rozwiązać. Czyli mamy x pięć plus cztery, czyli x większe od, mniejsze od dziewięciu oraz minus x, czwórkę przerzucamy na drugą stronę, będzie pięć minus cztery, czyli minus x od jedynki większe, mnożymy razy jeden, jedną i drugą stronę, minus jeden, jedną i drugą stronę, czyli x, znaczek obracamy w drugą stronę, jeżeli mnożymy razy minus, będzie od minus jeden. I teraz rysujemy to na wykresie. Zaznaczamy dziewiątkę i zaznaczamy minus jeden. Obydwa przedziały będą otwarte i dziewięć x ma być mniejsze. O, coś nie tak. <laughs> No, te przedziały powinny się zamykać. Tutaj nie obracamy znaku. Ma być z minusem. Te wartości mają być z minusem, to zostaje ten sam znak. Tak, tak i tak. I x większe od minus jeden. X mniejsze od dziewięciu i x większe od minus jeden. I mamy przedział taki. Czy mamy taki przedział w rozwiązaniu?
Mm. Dziewięć minus jeden B.
Od minus jeden do dziewięciu. No.